Wow, Tom, bawisz się magnesami?
Yay! Ho ho ho!
Hej, chłopaki!
Hmm?
W mieście jest gdzieś ukryty skarb? Potrzebujecie pomocy Toma? Wow, twoim wynalazkiem jest radar! Jedziemy na poszukiwania skarbu!
Mm.
Podobno ten skarb jest ukryty gdzieś tu na plaży.
Hey. Woo! Uh-huh. Yay! Hey!
Haha, dobra robota, Tom!
Mm.
Twój radar działa doskonale. Tutaj z pewnością jest skarb.
Hi, hey! Huh? Yay! Mm. Ah! Mm. Oh!
To dziwne. Radar wskazuje na tor wyścigowy. Może twój radar się zepsuł, Tom?
Oh. Hey! Uh-huh. Mm.
Tom, zrób coś z tym. Chłopaki, zatrzymajcie się. Ten radar zaraz każe wam wjechać do wody.
Oh.
Biedny Rok jest zasmucony, że nie znaleźliśmy tego skarbu.
Mm.
Tom, zrób coś proszę. Z tym radarem nigdy nie odnajdziemy tego skarbu. O, już dobrze, Tom. Głowa do góry. Przecież chciałeś dobrze.
Way!
Jestem pewien, że wymyślisz coś nowego.
Yay! Ho ho ho!
I już dobrze, przyjaciele. Tom wymyślił magnes, który zaprowadzi nas prosto do skarbu. Zaczynamy, Tom. Chyba coś jest przy molo. Tak, to może być ten skarb.
Woo! Yay!
I oto i on, nasz zaginiony skarb.
Oh!
Brawo, Tom! Twój wynalazek zadziałał perfekcyjnie.
Woo!
Może teraz go zakopiemy, żeby ktoś inny go znalazł?
Yay!
Tak, tutaj będzie idealnie go zakopać.
Oh.
Proszę bardzo, jest już zakopany. Trudno go będzie znaleźć. No, chyba że ktoś będzie miał takiego wynalazcę jak Tom.
Woo! Oh! Yay!
Cześć, Walter. Kari organizuje imprezę urodzinową?
Mm.
Chcesz upiec całą masę pączków? Myślę, że Tom ci z chęcią pomoże.
Hey! Oh! Woo! Ha ha!
Aha, maszyna do robienia pączków. Teraz będziesz mógł zrobić tyle pączków, ile tylko chcesz, Walter. Jedziemy do Kari. Kari, zobacz. Tom wymyślił maszynę, która pozwoli Walterowi zrobić całą masę pączków. Masz rację, Walter. Zaczynamy pieczenie. Wyglądają smakowicie. Wszystkim smakują. Gratuluję, Walter. Tom, chyba coś nie tak z tą maszyną. Wydaje dziwne dźwięki. Tom, zobacz! To jest gigantyczny pączek. Uważajcie! O nie, on zaczyna toczyć się po ulicy. Cherry, Amber, uważajcie na gigantycznego pączka. Kieruje się w stronę parku. Dalej za nim. Dzieciaczki, uważajcie! Tom, musisz powstrzymać tego szalonego pączka. Masz już jakiś pomysł?
Yay! Mm-hmm. Hey. Huh?
Pistolet na klej. Okej, wypróbujmy go, zanim ten gigantyczny pączek coś zniszczy.
Wait. Ah. Oh.
To nic, spróbuj jeszcze raz.
Yay. Ho ho ho. Yay.
Tak, udało się! Przykleiliśmy go!
Yay.
Uch, mało brakowało, ale udało ci się nas uratować, Tom. Ale jesteś pewien, że jest dobrze przyklejony? Haha, świetny pomysł! Zrobiliście z niego statuetkę!